Cześć, cześć Janusz, zwracam się do posła Kowalskiego, Janusza. Janek, nie wiem, jakbyś mnie oglądał, Janusz, to ja jestem Mirek, halo. I walę ci od razu, Mirek, od razu walę, ja jestem Mirek, walę ci prosto z mostu, Januszu, dlaczego mam te okulary teraz, rozumiesz, mam tyle okularów, dlatego, że ja się ukrywam, bo ja jestem normalnie złodziejem. Nie tak jak ty, że posłem, tylko zwykłym normalnie bandziorem, rozumiesz? Wchodzę do banku, wiesz, torba na głowę, givera, wiesz, kasa na stół, te sprawy, nie? Januszu, no bo chyba mogę tak do ciebie mówić, nie? <laughs> Januszu, bo tak masz na imię, nie? Mamy wiele wspólnego. Kurwa, te okulary zapominam, bo jeszcze mnie ktoś pozna. Mamy wiele wspólnego. Ja słyszałem, że ty wyciągasz 2,5 miliona rocznie. I powiem ci tu, no tutaj trochę mniej wspólnego mamy, bo powiem ci, za 2,5 bańki to mi się z łóżka wstawać nie chce. Jak ja cię pierwszy raz zobaczyłem, to od razu pomyślałem, że my moglibyśmy deala zrobić, bo kurwa, ty, mówię ci, jak ja cię pierwszy raz zobaczyłem, to od razu mówię, z tym Januszem można konie kraść. Ja wiem, że ty tam doradzasz w tych spółkach, coś tam doradzasz im, nie wiem co, bo się nie znam, ale jakbyś chciał wejść w deala, to po prostu byłoby tak, że ty byś im doradził, Januszu, jaki mają mieć kod do sejfu. Rozumiesz? I wtedy, nie wiem, co chcesz tam sobie dowolnie wybierz, żeby się zmieściło, nie wiem, pizda na przykład. <laughs> To będzie łatwo zapamiętać, a i twoi szefowie się ucieszą, że trochę reklamy, nie? Przed wyborami. Także zrób kod, doradź im, żeby pizda było, a ja wchodzę i wezmę. <laughs> Nawet nie będę sobie musiał torby na głowę zakładać, tylko wpiszę pizda i normalnie do torby ładuję kasę. Tobie, Januszku, słuchaj Januszu, bo taka sytuacja, bo kasa najważniejsza, ile tam 2,5 bańki zarabiasz? Dobra, odpalę ci 10 baniek, czteroletnie zarobki. Janusz, nie dziękuj, nie dziękuj, nie ma problemu. Nawet powiem ci, że mogą mieć ponumerowane banknoty tam w tych sejfach, nie ma problemu, bo jak przyszliby, bo jakby do ciebie przyszli, Januszu, rozumiesz, i się pytali, skąd ty masz kasę, te 10 baniek, a ty wtedy mówisz, kolega mi ukradł na poczet przyszłej kadencji PiSu. <laughs> I rozumiesz, i dalej możesz rżnąć głupa. <laughs> Tylko jeden warunek mam, żebyś ty po prostu pożyczył mi te twoje 2,5 bańki, co ty tam zarabiasz. I wiesz dlaczego? Bo jak oni by do mnie przyszli i się dowalili o te, wiesz, pieniądze moje, co ja ukradnę, to ja wtedy powiem, przepraszam panowie, kolega mi pożyczył, to są legalnie ukradzione pieniądze. Jeszcze jedna rada na koniec ci powiem, Janusz, tak od serca, jak kumpel kumplowi, bo byłem na basenie dzisiaj, ty żebyś ty się nigdy nie złakomił, żeby ukraść prysznic. Człowieku, ja dzisiaj bym wpadł, ale wiesz, jeszcze kartka była. Przy wyjściu jest kartka, weź prysznic, no. I kurwa, powiem ci, przy odkręcaniu prysznica mnie cieć dołapał. Jakie jazdy były. Dobra, ty, jadę, bo jeszcze mnie teraz goni. Janusz, trzymaj się i pamiętaj, Główka pracuje. Walisz się tak po głowie czasami? No. Nie no, wiem, że się walisz, ja też się walę i od razu ten jakoś zaczyna to pracować, nie? Na razie, trzymaj się, Janusz.
Dzień dobry, chciałbym powiedzieć, to jest taka informacja dla wszystkich organizatorów imprez, jak powinna wyglądać garderoba prawdziwa. Tak, w plenerze, tak oczywiście, bo to jest ważne. Najważniejsza rzecz, lodówka.